Panowie, pozwolę sobie być z wami całkowicie szczera. Jeśli macie ponad sześćdziesiąt lat i zmagacie się z problemami w sypialni, to co za chwilę wam powiem, może was szokować. Ponieważ prawda jest taka, nie potrzebujecie kolejnej drogiej pigułki i nie potrzebujecie ryzykownej operacji. W rzeczywistości niektóre z najpotężniejszych wzmacniaczy erekcji wcale nie są sprzedawane w aptece. Znajdują się w waszej kuchni, a w połączeniu z prostą butelką oleju rycynowego mogą zapewnić twarde jak skała erekcję w zaledwie dwadzieścia minut. E, brzmi to niemal zbyt dobrze, by mogło być prawdziwe, ale obiecuję wam, że to prawda. Nazywam się doktor Hanna Zofiaks. Jestem profesorką urologii i zdrowia mężczyzn, a od ponad trzydziestu lat pomagam mężczyznom takim jak wy odzyskać witalność. Przez te dziesięciolecia widziałam niezliczonych pacjentów, którzy stracili już nadzieję. Ale byłam też świadkiem niezwykłych przemian, gdy naturalne środki zostały użyte we właściwy sposób. Oto paradoks. Większość mężczyzn uważa, że w miarę starzenia się jedynym rozwiązaniem jest przyjmowanie silniejszych leków. Ale prawdziwy sekret jest często odwrotny. Natura dała nam narzędzia, które mogą być bezpieczniejsze, skuteczniejsze i często szybsze. A gdy olej rycynowy zmiesza się z pięcioma specyficznymi składnikami, efekty są tak natychmiastowe, że wielu mężczyzn jest oszołomionych rezultatami. Dlatego dzisiaj podzielę się z wami y, tymi właśnie formułami. Każda z nich jest prosta, potężna i zaprojektowana tak, aby przywrócić przepływ krwi, wrażliwość i pewność siebie w waszym życiu. Zostańcie ze mną, ponieważ za chwilę ujawnię pięć przepisów z olejem rycynowym, które mogą przywrócić waszą siłę i intymność szybciej niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliście. Zanim zaczniemy omawiać te potężne formuły z olejem rycynowym, upewnijcie się, że subskrybujecie kanał Złote Chwile i włączacie dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnej z moich przyszłych porad zdrowotnych zaprojektowanych specjalnie dla mężczyzn po sześćdziesiąt roku życia. I chętnie poznam waszą opinię. Jeśli jesteście podekscytowani, aby poznać te naturalne przepisy, wpiszcie jedynkę w komentarzach. Jeśli chcielibyście, abym coś ulepszyła lub poruszyła inne tematy, wpiszcie zero i dajcie mi znać. A teraz zacznijmy od y, pierwszego przepisu. Zaczynamy od oleju rycynowego połączonego z ekstraktem z imbiru. Ta prosta mieszanka dotyczy krążenia, ponieważ bez silnego przepływu krwi nic innego nie ma znaczenia. Panowie, pomyślcie o tym jak o otwarciu bramy do potężnych, trwałych erekcji. Jeszcze raz formuła pierwsza, olej rycynowy plus ekstrakt z imbiru. Pozwólcie, że zacznę od samej pierwszej formuły, ponieważ jest ona fundamentem dla wszystkiego innego. Olej rycynowy sam w sobie ma niezwykłe właściwości. Ale kiedy zmieszacie go z ekstraktem z imbiru, tworzycie przepis, który bezpośrednio celuje w główny powód osłabienia erekcji wraz z wiekiem. Słabe krążenie. Chcę wam coś powiedzieć od serca. Przez ostatnie trzydzieści lat jako lekarka miałam przed sobą mężczyzn po sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, a nawet osiemdziesiątce, którzy szeptali ten sam lęk. Pani doktor, ja już po prostu nie mam tam na dole krążenia.
I widzę ból w, w ich oczach, poczucie straty, ponieważ erekcja to nie tylko intymność, to pewność siebie, męskość, zdolność do czucia się żywym. Dlatego tak bardzo uwielbiam tę formułę. Imbir był używany od wieków w medycynie tradycyjnej, a współczesna nauka potwierdza jego moc. Imbir zwiększa produkcję tlenku azotu, który jest sygnałem chemicznym uwalnianym przez organizm w celu rozszerzenia naczyń krwionośnych. Bez tlenku azotu naczynia te pozostają napięte, sztywne i niereagujące. A jeśli krew nie może napłynąć do ciał jamistych prącia, erekcja po prostu nie nastąpi. Ale kiedy imbir połączy się z olejem rycynowym, dzieje się coś potężnego. Olej wnika głęboko w tkanki, przenosząc aktywne związki imbiru dokładnie tam, gdzie są najbardziej potrzebne. To jak naoliwienie zardzewiałego zawiasu i nagłe obserwowanie, jak drzwi znów swobodnie się otwierają. Miałam pacjentów, którzy stosowali tę mieszankę i mówili mi, że pierwszą rzeczą, jaką zauważyli, było ciepło. Wystarczył delikatny masaż z użyciem jednej łyżeczki oleju rycynowego i trzech lub czterech kropli ekstraktu z imbiru. I w ciągu kilku minut poczuli ciepło rozprzestrzeniające się w okolicy miednicy. To ciepło to nie tylko uczucie powierzchniowe. To naczynia krwionośne, które się rozluźniają, krew, która znów zaczyna napływać, tkanki, które przypominają sobie, do czego zostały stworzone. Niektórzy mężczyźni opisują to, jakby włącznik światła został ponownie włączony po latach w ciemności. Inni mówią, że dało i am to poczucie nadziei, jakiego nie czuli od dziesięcioleci. Chcę być z wami szczera. To nie jest magia, to biologia. Ale czasami biologia wydaje się magią, gdy tak długo się bez niej obywało. Krew to życie. Krew dostarcza tlen, składniki odżywcze i energię do każdej części ciała, a kiedy przywracacie krążenie tam na dole, nie przywracacie tylko sprawności, przywracacie cząstkę siebie. Panowie, wiem, jak zniechęcające może być uczucie, gdy wasze ciało nie reaguje tak jak kiedyś, ale prawda jest taka, że to nie zniknęło na zawsze. Potrzebuje tylko odpowiedniego impulsu, odpowiedniego wsparcia, aby sobie przypomnieć. Olej rycynowy i imbir dają tę iskrę, a oto najlepsza część. Ta formuła nie daje tylko krótkoterminowych rezultatów. E, przy regularnym stosowaniu pomaga trenować naczynia e, krwionośne, aby pozostały bardziej e, elastyczne, bardziej otwarte, bardziej e, reaktywne. To jak ćwiczenie dla waszego krążenia. Z czasem możecie odkryć, że erekcje przychodzą łatwiej, trwają dłużej i są silniejsze. To jest piękno stosowania naturalnych środków. One nie tylko łatają problem, one pomagają odbudować fundament. Krążenie to pierwszy element układanki, ale nie jedyny. Bo co jeśli powiem wam, że istnieje inna formuła, taka, która nie tylko stopniowo poprawia przepływ krwi, ale faktycznie wywołuje natychmiastowy przypływ reaktywności. Coś tak szybkiego, że możecie to poczuć w ciągu piętnastu minut. Porozmawiajmy o oleju rycynowym zmieszanym z pieprzem cajenne ognistym przepisie, który mężczyźni nazywają natychmiastowym rozpalaczem ognia. Formuła dwa olej rycynowy plus pieprz cajenne. Przejdźmy teraz do drugiej formuły. I będę z wami szczera, ta jest dla mężczyzny, który nie chce czekać.
Jeśli pierwszy przepis z imbirem polega na powolnej odbudowie krążenia i przywracaniu zdrowych naczyń krwionośnych, to ta formuła z pieprzem cayenne polega na zapaleniu zapałki i poczuciu gorąca niemal natychmiast. Wciąż pamiętam jednego z moich pacjentów, sześćdziesięcioośmioletniego dżentelmena, który spojrzał mi w oczy i powiedział: Pani doktor, nie chcę spędzać tygodni na czekaniu. Potrzebuję czegoś, co zadziała dziś wieczorem. Wtedy właśnie przedstawiłam mu olej rycynowy zmieszany z odrobiną pieprzu cayenne i mogę wam powiedzieć, że wrócił tydzień później z uśmiechem, który mówił wszystko, czego słowa nie mogły wyrazić. Oto dlaczego to działa. Pieprz cayenne zawiera związek o nazwie kapsaicyna, a kapsaicyna ma bardzo specjalną zdolność. Budzi jednocześnie wasze naczynia krwionośne i nerwy. Kiedy nałożycie nawet niewielką ilość z olejem rycynowym, niemal od razu poczujecie rozgrzewające, mrowiące uczucie. To uczucie to krew napływająca do obszarów, które mogły być uśpione przez zbyt długi czas. To jak włączenie przełącznika dla krążenia, a wasze ciało nie może nie zareagować. Mówię moim pacjentom, aby myśleli o tym jak o iskrze, która rozpala ogień, gdy płomień już jest ciepło, się rozprzestrzenia i budzi coś głęboko w środku. Przygotowanie jest proste, ale wymaga ostrożności. Wystarczy jedna łyżeczka oleju rycynowego zmieszana z najmniejszą szczyptą sproszkowanego pieprzu cayenne. Dobrze wymieszajcie i delikatnie nałóżcie. Zawsze podkreślam delikatnie, ponieważ pieprz cayenne jest potężny i nie potrzeba go wiele. Liczy się nie ilość, ale jakość stymulacji, jaką zapewnia. W ciągu dziesięć do piętnastu minut większość mężczyzn zauważa różnicę. Ich ciało czuje się żywe, reakcja jest ostrzejsza, a pewność siebie zaczyna wracać. To, co najbardziej kocham w tej formule, to nie tylko szybkość. To uczucie nadziei, jakie daje mężczyznom, którzy myśleli, że szybkie rezultaty w ich wieku są niemożliwe. Wyobraźcie sobie, że siedzicie obok partnerki, martwiąc się, że wasze ciało nie zareaguje, a potem czujecie ciepło, twardość i witalność powracające niemal tak, jakbyście mieli dwadzieścia lat mniej. Ta emocjonalna zmiana, ulga, ekscytacja, iskra radości jest równie potężna jak zmiana fizyczna i wiem, że wielu z was właśnie tego brakowało. Chociaż pieprz cayenne i olej rycynowy mogą dać wam ten natychmiastowy ogień, nie chcę, abyście myśleli, że szybkość to jedyne, co się liczy, ponieważ erekcje to nie tylko szybki przepływ krwi. To także długoterminowe zdrowie naczyń, a jeśli te naczynia są zatkane lub sztywne, żadne szybkie rozwiązanie nie będzie trwałe. Dlatego w następnej formule pokażę Wam, jak olej rycynowy w połączeniu z olejkiem czosnkowym nie tylko przynosi rezultaty w danej chwili, ale pomaga oczyścić i naprawić Wasze tętnice dla trwałej siły. Formuła trzy Olej rycynowy plus olejek czosnkowy. Trzecia formuła jest być może najważniejsza dla długoterminowego zdrowia, ponieważ nie tworzy tylko krótkich zrywów krążenia. Adresuje głębszy problem, z którym boryka się tak wielu mężczyzn w miarę starzenia się zatkane, usztywnione tętnice. Panowie, nie zliczę, ilu mężczyzn po sześćdziesiąt roku życia siedziało w moim gabinecie sfrustrowanych, że nic nie działa, nawet gdy próbowali pigułek. A kiedy przyjrzeliśmy się głębiej prawdziwym problemem, nie był brak pożądania. Nie był to nawet brak testosteronu. Chodziło o to, że ich naczynia krwionośne były zwężone, stwardniałe i zablokowane przez lata odkładania się złogów. Erekcje to przede wszystkim przepływ krwi, a jeśli tętnice prowadzące do prącia są zatkane, nic innego nie będzie miało znaczenia. To tutaj czosnek staje się prawdziwym darem natury. Czosnek jest używany od tysięcy lat jako leczniczy pokarm, a współczesna nauka udowadnia dlaczego. Zawiera związki, które rozluźniają naczynia krwionośne, zmniejszają sztywność tętnic, a nawet pomagają rozpuszczać złogi tłuszczowe, które się w nich gromadzą. Kiedy wasze tętnice są czyste, krew może swobodnie płynąć nie tylko do serca i mózgu, ale także do obszaru najważniejszego dla intymności. I tutaj olej rycynowy przenosi moc czosnku na wyższy poziom. Mieszając olejek czosnkowy z olejem rycynowym, tworzycie mieszankę, która głęboko wnika w tkanki, przenosząc te oczyszczające naczynia związki dokładnie tam, gdzie są potrzebne. To jak wysłanie ekipy konserwacyjnej, aby oczyściła rury i przywróciła płynny przepływ w całym systemie. Pamiętam szczególnie jednego pacjenta, siedemdziesięciodwuletniego mężczyznę, który zmagał się z problemem od lat. Powiedział mi: pani doktor, nieważne czego próbuję, po prostu nie mogę utrzymać wzwodu. Odkryliśmy, że miał znaczne nagromadzenie blaszki miażdżycowej. Zaleciłam mu, aby zaczął pracować z tą formułą: jedna łyżeczka oleju rycynowego zmieszana z dwiema kroplami olejku czosnkowego, delikatnie wmasowywana w dolną część brzucha i okolice miednicy. Z czasem zaczął zauważać poprawę nie tylko w erekcjach, ale także w ogólnej energii. Powiedział mi nawet, że poprawiły mu się wyniki ciśnienia krwi, a wyraz ulgi na jego twarzy to było tak, jakby dostał nowe życie. To, co czyni tę formułę tak potężną, to fakt, że służy zarówno natychmiastowej potrzebie, jak i długoterminowej przyszłości. Możecie poczuć pewną poprawę w krótkim okresie, ale co ważniejsze, inwestujecie również w zdrowsze tętnice na nadchodzące lata. A to ma znaczenie, ponieważ każdy mężczyzna pragnie nie tylko jednej nocy namiętności, ale zdolności do podtrzymania intymności, siły i witalności tak długo, jak to możliwe. Chodzi o ochronę waszego serca, mózgu i męskości jednocześnie.
Czosnek i olej rycynowy mają na celu oczyszczenie drogi, upewnienie się, że krew znów może swobodnie płynąć. Ale co jeśli powiem wam, że istnieje inna formuła zaprojektowana nie tylko do wspierania waszych naczyń krwionośnych, ale do przywrócenia waszej energii wytrzymałości, a nawet testosteronu, samego paliwa męskiej witalności. Dokładnie to robi następny przepis, gdy olej rycynowy połączy się z legendarnym korzeniem znanym jako żeńszeń. Formuła cztery, olej rycynowy plus ekstrakt z żeńszenia. Gdy dochodzimy do czwartej formuły, musimy porozmawiać o czymś, co sięga głębiej niż sam przepływ krwi. Wielu mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia nie tylko zmaga się z krążeniem. Mówią mi, że czują się wyczerpani, zmęczeni i niemal odłączeni od mężczyzny, którym kiedyś byli. Przychodzą do mojego gabinetu i mówią: pani doktor, nie mam już tej siły napędowej. Nie chodzi tylko o to, że moje ciało nie reaguje, chodzi o to, że moja energia zniknęła. I wtedy przypominam i o mocy żeńszenia, zwłaszcza w połączeniu z olejem rycynowym. Żeńszeń jest czczony od wieków jako jeden z najpotężniejszych naturalnych toników dla męskiej witalności. Współczesne badania potwierdzają to, co starożytni uzdrowiciele już wiedzieli. Żeńszeń zwiększa produkcję tlenku azotu, wspiera testosteron i rewitalizuje zarówno ciało, jak i umysł. Kiedy połączycie żeń, szeń z olejem rycynowym, olej działa jako nośnik, dostarczając energetyzujące związki żeń, szenia głębiej w tkanki. Rezultatem są nie tylko silniejsze erekcje. To pełniejsze poczucie witalności. Mężczyźni zgłaszają nie tylko poprawę intymności, ale także większą wytrzymałość, jaśniejszy umysł i odnowioną chęć do życia. Pamiętam jednego dżentelmena po sześćdziesiątce, który przyszedł do mnie wyglądając na wyczerpanego. Powiedział mi, że intymność stała się ciężarem, ponieważ po prostu nie miał już siły ani ochoty. Zasugerowałam mu wypróbowanie tej formuły. Jedna łyżeczka oleju rycynowego z dwiema lub trzema kroplami ekstraktu z żeń, szenia delikatnie aplikowana wieczorem. Miesiąc później wrócił promieniejąc. Powiedział mi, że nie tylko czuje się silniejszy w sypialni, ale wstaje wcześniej, znów chodzi na spacery i czuje się żywy w sposób, jakiego nie czuł od lat. Jego żona nawet przyszła do mojego gabinetu, aby mi podziękować, mówiąc, że odzyskała swojego męża nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. To dla mnie jako lekarki największa nagroda. Piękno tej formuły polega na tym, że dotyka samego sedna męskości. Erekcje są ważne, tak, ale są również powiązane z energią, pewnością siebie i obecnością.
Kiedy mężczyzna czuje się wyczerpany, cierpi wszystko, relacje, zdrowie, nawet jego poczucie własnej wartości, ale kiedy przywracacie energię, przywracacie znacznie więcej niż intymność, przywracacie wolę do życia w pełni. Żeńszeń i olej rycynowy razem działają jak paliwo dla silnika, który pracował na oparach. Nie tylko zapalają iskrę na chwilę, budują wytrzymałość na długą drogę przed wami. Chociaż energia i wytrzymałość są kluczowe, wciąż pozostaje ostatni element układanki, ponieważ nawet przy płynnym krążeniu i przywróconej witalności wielu mężczyzn mówi mi, że zmaga się z wrażliwością. Mogą osiągnąć twardość, ale iskra przyjemności wydaje się stłumiona w porównaniu z przeszłością. Dlatego w następnej i ostatniej formule ujawnię, jak olej rycynowy zmieszany z olejkiem miętowym budzi zakończenia nerwowe wiostrza doznania i przywraca ekscytację, o której mogliście myśleć, że zniknęła na zawsze. Formuła pięć, olej rycynowy plus olejek miętowy. Ta piąta i ostatnia formuła może być najbardziej zaskakująca ze wszystkich, ponieważ podczas gdy inne przepisy koncentrują się na krążeniu energii i zdrowiu naczyń, ta dotyczy czegoś bardziej subtelnego, ale równie ważnego wrażliwości. Wielu mężczyzn po sześćdziesiąt roku życia przychodzi do mnie i wyznaje, że nawet gdy udaje i am się osiągnąć twardość, przyjemność, nie jest już taka sama. Mówią mi, y, pani doktor, y, mogę działać, ale czuję się, jakby to było mdłe, wyciszone, jakby iskra zgasła. I ta utrata doznań może być równie druzgocąca jak utrata samej erekcji, ponieważ y, intymność to nie tylko siła, to także czucie. Właśnie tutaj olejek miętowy w połączeniu z olejem rycynowym może zrobić niezwykłą różnicę. Mięta pieprzowa zawiera mentol, związek, który stymuluje zakończenia nerwowe i budzi szlaki sensoryczne. W połączeniu z olejem rycynowym wnika głęboko i reaktywuje nerwy, które mogły stać się ospałe z wiekiem. To, czego doświadczają mężczyźni, to chłodzące, mrowiące uczucie, które wyostrza wrażliwość i potęguje podniecenie. Nie chodzi tylko o sprawność fizyczną. Chodzi o przywrócenie ekscytacji tego elektryzującego poczucia połączenia, które może sprawić, że intymność znów będzie jak nowa. Myślę o moim pacjencie siedemdziesięciojednoletnim mężczyźnie, który był żonaty od ponad czterech dekad. Powiedział mi, że intymność z żoną stała się mechaniczna. Mógł wykonywać ruchy, ale radości i dreszczyku emocji już nie było. Zasugerowałam mu wypróbowanie tej formuły. Jedna łyżeczka oleju rycynowego zmieszana z dwiema kroplami olejku miętowego delikatnie wmasowana przed zbliżeniem. Kiedy wrócił kilka tygodni później, wyglądał jak inny człowiek. Powiedział: pani doktor, znowu poczułem, że żyję. Nie chodziło tylko o uzyskanie erekcji. Chodziło o odczuwanie każdego dotyku, każdej chwili z taką intensywnością, o której myślałem, że straciłem ją na zawsze.
Jego żona później przysłała mi liścik, dziękując mi nie za leczenie, ale za pomoc w odkryciu na nowo bliskości, której obawiali się, że już nie ma. To, co czyni tę formułę tak wyjątkową, to fakt, że odnosi się do emocjonalnej strony intymności w takim samym stopniu jak do fizycznej. Erekcje to przepływ krwi, tak, ale przyjemność to wrażliwość. A kiedy ją na nowo rozpalicie, nie przywracacie tylko funkcji, przywracacie namiętność. Mięta i olej rycynowy razem przypominają ciału, co to znaczy czuć się żywym w każdym tego słowa znaczeniu. Omówiliśmy wszystkie pięć tych potężnych formuł, od wzmacniaczy krążenia przez natychmiastowe rozpalacze ognia, środki czyszczące tętnice odnowicieli energii, aż po ten wzmacniacz wrażliwości. Każda z nich odnosi się do innego elementu układanki, a razem tworzą ścieżkę powrotu do siły, pewności siebie i radości. Ale zanim skończymy, chcę podzielić się z wami ostatnią wiadomością. Podsumowaniem, które wszystko łączy i przypomnieniem, dlaczego bez względu na wiek nigdy nie wolno wam rezygnować z waszej witalności. Podsumowanie. Ostatnie słowa od doktor. Panowie, przeszliśmy przez pięć potężnych formuł. Olej rycynowy z imbirem, aby otworzyć krążenie, z pieprzem cajenne, aby rozpalić natychmiastowy ogień z czosnkiem, aby oczyścić tętnicę z żeń, szeniem, aby przywrócić energię i z miętą, aby obudzić wrażliwość. Każda z nich niesie swoją własną siłę, ale razem tworzą ścieżkę powrotu do witalności, intymności i pewności siebie. Widziałam, jak te proste środki zmieniają nie tylko zdrowie fizyczne, ale także relacje, radość i wiarę w siebie. Wiek może zmieniać ciało, ale nie musi kraść waszej męskości. Spróbujcie ich, przyjmijcie je i pamiętajcie, że wasze najlepsze lata wciąż mogą być przed wami.